Dobra, jakby ktoś chciał szybką informację, jak to wszystko zrobić. Ściągamy zderzak tył, wiadomo. Ściągamy nadkola, przepraszam. Z tyłu odkręcamy tylko przewody hamulcowe z fizycznej rzeczy. I wtyczki, które są tutaj, tylna, lewa strona od strony kierowcy. Od strony pasażera odkręcamy przewód hamulcowy i odkręcamy, ściągamy przewody od tankowania. I to jest koniec na tyle. Z przodu ściągamy przedni zderzak, wypinamy wtyczki. Wypinamy wtyczki od kabli. Przy skrzyni odpinamy linkę od parkingu. Odkręcamy jeszcze, raczej przekręcamy i zdejmujemy. Muszę zobaczyć, gdzie poleciała. O, tutaj. Linkę od awaryjnego opuszczania, spuszczania ręcznego. Ją się tylko przekręca. Także przy skrzyni pamiętamy, lineczka i awaryjne odblokowywanie ręcznego. To jest wszystko przy skrzyni. Przy silniku przewody klimy. Przewody klimy odpinamy w tym miejscu. Najlepiej w dwóch miejscach, czyli będzie nam łatwiej tu i tam. Z przodu odpowiednio strona pasażera. Tu mamy dwie wtyki. Odpinamy połączenie masowe w tym miejscu. W tym miejscu mamy trzy wtyki, to jest strona kierowcy przód. I również odpinamy przewód masowy, który znajduje się w tym miejscu. I tu mamy wtyczki skończone, wiadomo. Tak samo. Hamulce z przodu odkręcamy w tym miejscu, zaciski zostają na miejscu. Z przodu, o czym ja zapomniałem, to wtyczka od temperatury zewnętrznej. I tu mi się naciągła wtyczka przy opuszczaniu. No, po prostu była odpięta, ale gdzieś zahaczyła. I to jest w zasadzie tyle. Bardzo, bardzo szybka robota. Jak się robi to pierwszy raz, to nie za bardzo, ale teraz na przykład jakbym miał to robić, to bardzo szybko by to poszło. No i tak samo pierdolnik od układu kierowniczego. Moim zdaniem, jakbym miał teraz robić to drugi raz, z 3 godzin robota na 1,5 godziny w jedną osobę.